Oto on. Przyjechałem tutaj, bo mamy wiosnę, więc musi być zielono. A popowiadam wam dzisiaj o moich modyfikacjach. Co tutaj namodziłem, co zrobiłem i dlaczego. No więc, może zaczniemy od części wizualnej. No to pierwsze, pierwsze lampy. Lampy to są lampy od, od przyczepy. Dlaczego takie? Z dwóch powodów. Pierwsze, dlatego że są wodoodporne. Tam cały czas napływa woda, bo to tutaj chlapie. No cały czas tam stoi woda w tych lampach. No w tych już nie stoi. To są lampy, kurczę, one mają homologację E dziewięć, nie wiem czy widać. Więc teoretycznie są dopuszczone do ruchu. Oni się jeszcze nie przyczepi, a poza tym no, wyglądają jak po prostu przełożone w inne miejsce. Więc nie ma tragedii. Po modyfikacjach mojego tłumika, czyli, bo on jest zmodyfikowany. W tłumikach są przegródki. Najprostszy sposób, żeby się ich pozbyć, to wziąć S D S a z długim wiertłem. Odciąć sobie to, no u mnie trzeba było odciąć, dlatego że te śrubki już tak pordzewiały, że tu ich w ogóle nie było. Yy, wsadziłem tego S D S a, przeleciałem przez wszystkie przegródki, zrobił się przelocik. No a tutaj wstawiłem taki kawałek, kawałek niepasującej blaszki, żeby te spaliny po prostu leciały w dół, a nie w przód. Ale nie pomyślałem, że ten kawałek blaszki w końcu się przepali <laughs> i stopił mi całą tą lampę. Gdzieś tu, jak znajdę, to, to dodam zdjęcie, jak po prostu spłynęła ta lampa z kawałkiem y, błotnika. No już musiałem, musiałem wymyśleć coś nowego, no to padło na takie. Fajne, LEDowe. Będzie widać, jak świeci. O, włączymy jeszcze kierunkowskazy. Na pewno widać. Pływające kierunki, także czad. Jest tuning. Z przodu. Po powodzi, do góry nogami. Do środka nalała się woda. Te lampy z zewnątrz już były żółtawe. No z zewnątrz da się to ogarnąć, ale od środka już nie. Nie, dlatego że ktoś już te lampy wcześniej rozbierał i zakleił to silikonem, więc nie było opcji ściągnąć tych plastików. Próbowałem, nagiąłem się, yy, jak <laughs> zostały już takie żółte, że, że ledwo co świeciły. Po prostu wziąłem flexa, wyciąłem, wyciąłem całą tą obramówkę i o dziwo do soczewek nie nalewa się woda, a nawet jak się wylewa, to wycieka spodem. No a po powodzi ogólnie to dotąd, dotąd była woda i działały.
Także woda im nie straszna. Tyle z lamp. A, nie wszystko. Dwa ledy z przodu na włączniku. Świecą, ogarniają temat. No fakt, że to nie jest jakiś L E D bar, który nie wiadomo jak świeci, ale uzupełniają te zwykłe światła, bo świecą na boki. Ja je tu zawsze przestawiam, to mi się rusza, dlatego że to jest przykręcone na jakąś tam śrubę, nakrętkę. No nie jest na stałe, ale za to można sobie przestawić tak jak potrzebuję. No więc są mniej więcej tak. Świecą tutaj na boki, światła zwykłe mijania świecą do przodu, więc to się tak fajnie uzupełnia. Także całą drogę widzę. Yy, co jeszcze? Z tyłu, bo jest też L E D z tyłu, przód i tył. Te światła mają też wsteczny, którego normalnie w quadach nie ma. No ale fajnie, fajnie oświetla, więc, więc zamontowałem i nic więcej nie trzeba. No to od świateł przejdźmy do takich bajerów, które no bardzo się przydają. Na przykład woltomierz. Woltomierz to dość też taki must have. Oprócz woltomierza yy, w C F Moto pięćset był kranik podciśnieniowy do paliwa. No to zastosowałem, yy, to jest taki elektrozawór do gazu, autogaz, Lavio. Nie, było napisane, że do benzyny też, więc, więc spokojnie. No i podaję. Wpiąłem go gdzieś tutaj w te kable, w te plątaniny, znalazłem plusa po, po stacyjce. Także teraz jak przekręcam stacyjkę, to klika elektrozawór, otwiera mi paliwo. Zamykam, elektrozawór zamknięty, dziękuję. Co jeszcze? Ano, wyciągarki. Wyciągarki są dwie. Wyciągarka z przodu, gdzie nie miałem jak go kupiłem. To jest Dragon dwa i pół tysiąca. Tu jest napisane. Podłączony tutaj, tu, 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 tu. Na pilota. Tu mam taką plątaninę kabli, dlatego że nie ma miejsca na, na te dodatkowe przekaźniki. Tu jest spoko miejscowa, tu jest taka półeczka, do której coś tam przykręciłem i te przekaźniki dwa siedzą w tej półeczce. Dlaczego dwa? Bo wyciągarki są dwie. Tu też jest Dragon dwa i pół tysiąca. Yy, przykręcony do konstrukcji bagażnika. No nie wiem, wydawała mi się tak mocna i o, faktycznie okazała się tak mocna, że w zupełności to wystarcza. Na takiej solidnej blasze. Nie wiem ile ona ma, z cztery milimetry? No nie, trzeba, to jest jak pancerz w czołgu. I się trzyma. Można szarpać, można ciągać. Skąd wiem, że się trzyma? Bo z racji tego, że jestem wieśniakiem, czasami potrzebuję go użyć w polu albo do obrabiania koni, które mamy.
Dlatego powstała też ta konstrukcja. Konstrukcja trzyma się na... Zaraz, żebym widział. Do, no chyba najsolidniejszy kawałek, czego znalazłem. To jest też bagażnik. <clears throat> On jest tutaj przykręcony na dwie śruby. Dodatkowo tutaj na ramie jest taki odciąg do wahaczy i ten odciąg idzie jakby tu, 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 także ten kawałek jest trzymany na wszystkie strony, no i wydał mi się bardzo solidny. Kawałek profila zamkniętego to jest chyba dwa milimetry. Jakiś taki, no wystarczający. Do tego zawias, taki drzwiowy, on przechodzi prawie na wylot. Yy, jakaś tam ramka uspawana. Do czego ona jest, już wam pokazuję. Wezmę sobie pilota. A, dwa piloty, po dwie wyciągarki. Jeden jest P, drugi jest T. Bierzemy T. I tą wyciągarką na górze podnoszę, aż głośno, podnoszę sobie tą ramkę, także ona, ona spokojnie jest w stanie mnie podnieść. Podnoszę sobie taki ala płużek. Widły. Widły są też bardzo przydatne, bo czasami nie chcę mi się po coś, znaczy z czymś iść taki kawał, więc biorę sobie to na widły, przyjeżdżam, rozpakowuję, no działa jak widlak. Także spoko sprawa. Co jeszcze do, na temat tej wyciągarki. Wcześniej nie miałem tego <clears throat> i nie wiedziałem, że to w ogóle tak zrobię. To był taki spontan. Ale wyciągarka zamontowana tak wysoko <clears throat> ma w sobie bardzo wiele plusów, o których nie wiedziałem i potem jakoś tak wyszły, wyszły same z siebie. Dlaczego? Jak wyciągam kogoś albo ciągnę kogoś z takiej wysokości, wtedy siła działa nie tylko jakby do przodu, ale też w dół. Wyciągałem kiedyś takiego, kurczę, przyjechał do nas z koniowozem yy, gościu wielkim jeepem z przyczepką końską i nie był w stanie nią cofnąć po błocie, dlatego że tam hamulec trochę działał, no nie szło, nie szło po prostu cofnąć, cały czas gdzieś tam tańczył ten jeep w kółko po tym błocie. Ja mówię, dawaj go do kłada. Podpięliśmy tą przyczepkę do kłada i on, wyobraźcie sobie, że siadł aż do samej ziemi i miał taki docisk yy, spowodowany właśnie tym, yy, że wyciągarka jest wysoko, że nawet dobrze nie zamieszał i wciągnął ten cały zestaw tam po błocie, po całą stajnię.
No, także petarda. A ten docisk można też regulować, no bo im damy dłuższą linkę, tym mniejszy docisk, no ale ostatecznie jak, jak to, co ciągniemy, będzie tutaj, no to ta siła działa tak dużo, że, yy, no, że, że tego quada wgniata w ziemię i, i, i <laughs> nawet koła nie mieszają. Co jeszcze? Yy, nie wiem, kawałek jakiejś belki albo drzewa, palety, palety też ciągam. No im sobie bliżej podciągnę, tym ten quad bardziej podnosi przód i idzie tak naprawdę ze wszystkim po, po wszystkim. No to jeszcze opony. Wcześniej miałem takie pff, stare, już prawie sliki. Yy, no cały czas gdzieś tam się kopał, nie chciał jechać. No wymieniłem na, to one mają trzy centymetry tego, tego bieżnika, więc spokojnie dają sobie radę, gryzą ziemię jak, jak dziki. Felgi, no felgi ładne, prawda? To dzisiaj malowane. Na szorcie macie jak, jak wygląda malowanie felg. Silnikowo nic nie modyfikowałem. Yy, w planie jest jeszcze wyciągnięcie do lotu, do lotu powietrza do airboxa. Gdzieś, gdzieś w inne miejsce, dlatego że tu jest strasznie gorąco, to po pierwsze. Yy, po drugie, jak wjedzie w wodę, to cała para z tłumika ze wszystkim trafia właśnie tu i yy, potem to powietrze, które zasysa gaźnik, jest całe wilgotne, tam jest mniej tlenu, więc on gorzej jedzie. No, trzeba będzie puścić tutaj elastyczną, wypuścić ją gdzieś na przód, nie wiem, no gdzieś się wypuści. Także to taka modyfikacja. Myślę, że y, pasek C V T też, jak już będę dziurawił maskę, też dolot do paska C V T wyjdzie gdzieś na górę. Dlatego, że on się strasznie grzeje przy jakiejś cięższej pracy, jak jadę z broną albo z czymś, to nie idzie dotknąć tej pokrywy, ona ma z milion stopni. Pasek dostaje po dupie, jeden wymieniałem, ten też już będzie do wymiany niedługo, bo, bo tak czuję, że coś za bardzo ciągnie, zanim ruszy. No i to tyle z modyfikacji. Skrzyneczka, o! Jeszcze skrzyneczka. Skrzyneczka z Milwaukee. Dlaczego taka? Jak będziecie szukać skrzynki do quada, to unikajcie takich dziurek, jakichś profilowanych wzmocnień, dlatego że tam wpada błoto i po pierwsze nie da się tego domyć, po drugie jak to próbujesz domyć, to strasznie chlapie wszędzie, jesteś cały mokry. Im mniej takich rowków, zakamarków, tym lepiej. Ciekawostka, ta skrzynka z Milwaukee, mimo tego, że nie ma tu żadnych uszczelek, jest jakoś tak skonstruowana, że dopóki mi nie pękła, bo na nią gdzieś tam kiedyś klęknąłem, to była, można powiedzieć, bardzo szczelna, jak na swoją skrzynkę. Jak ją przyczepiłem? No jak <laughs> nie widać tu żadnych kątowników. Najprościej na świecie. Cztery blachowkręty do bagażnika.
I beton. Nie idzie tego ruszyć. <clears throat> Także polecam Milwaukee, albo w Castoramie są yy, te niebieskie. Już nie ma Magnusonów, teraz są e, Erbauery. One są szczelne, bo mają uszczelki, to są takie dociągi fajne. No tylko drogie, no to gdzieś tam z narzędzi została, więc zamontowałem tutaj. No i tyle. Tyle chyba w kwestii modyfikacji. <clears throat> Nic mi się więcej nie przypomina. A, jeszcze jedno, bo często dużo osób biada na słabe hamulce z tyłu. Yy, słabo działający ten tłoczek. Oczywiście trzeba to czyścić i wymienić, jak nie działa, ale bardzo dużo daje. U mnie było na tym wieloklinie opuszczone chyba do tej wysokości, więc jak naciskałem, to bardzo szybko dogniatałem to do, yy, do podnóżka i po prostu nie hamował. Także można sobie podnieść tam dwa ząbki na tym wieloklinie. Yy, ona automatycznie pójdzie wyżej, więc wy możecie więcej go wcisnąć, no i tak naprawdę ona staje gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj. No i to już są zblokowane koła, więc zaczął w końcu hamować. Także jeszcze parę ładnych ujęć i żegnamy się. Pa!